Jak możecie zauważyć w tej przepięknej scenerii. Będę dzisiaj do was mówił jak Makłowicz. Nie no, przecież żartowałem. <laughs> A że żartowałem, no nie? Także będziemy sobie siedzieć tutaj na ognisku. Lalka, tego, lolka odpatrz go, a że pokaż. Loleczek jest. A że loleczek. Takie rzeczy tylko u nas. Jest lolek.
Marok.
Są rowery.
Marok.
Jest ognisko. Mrówki też są. Tutaj koleżanka podpowiada, że mrówki też są. Dobra, jedziemy.
Ale są smaczne, mrówki są smaczne, naprawdę.
Pal tego lolka, a że pal tego lolka. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ale ognisko sobie dzisiaj zrobiliśmy, jak możecie zauważyć. Patrzcie na to ognisko, no nie? Na pełnej, a że na pełnej. Ziemniaczki są, a że ziemniaczki są. Tutaj zaraz wam pokażę ziemniaczki. Ale pokażę wam kiełbaskę, no. Kiełbaska musi być na ognisku, tak? No i robimy tutaj płetwy, a że płetwy kury. <laughs> No. Płetwy kury są. Tu mamy gdzieś ziemniaki. O, patrzcie na to. Ziemniaczki są. Ładnie tutaj. O, ale kurwa gorąco. Ziemniaczki, zobaczcie, jak to w ogóle fajnie sobie wędzimy tutaj. No, jest grubo. Ale tutaj jeszcze muszę jednego wygrzebać, bo tutaj wiem, że jest. O. Muszę go trochę, muszę go trochę przerzucić na drugą stronę. Ło, wszystko leci. Ło, kura by zleciała. Nie widzieliście tego, ale kura by zleciała, ty. A że kura by zleciała. Kiełbaska nam się tutaj pięknie robi. A że pięknie. Mamy trochę tego, jak to się mówi. Co to jest? Co to jest? Jak to się nazywa? Y mamy trochę Korze...
Korzeni.
<laughs> drewna, korzeni mamy na ognisko, no.
No korzeni, korzeni, no dokładnie.
Korzeni, no. Nieważne co, ważne, że mamy.
Tak, właśnie jak.
No ale widoki są piękne. A że pięknie, tam też jest ekipa PasstheBlunt.
Papa the Blunt.
A my tutaj latamy, latamy. Mamy tutaj nowych zawodników ogólnie do teamu PasstheBlunt T V, ale na razie się nie ujawniają.
Są to te dwa skrzydełka i dwie <laughs> kiełbasy.
Nowe, nowe cztery osoby.
Nie chcą się ujawnić, to płoną.
Ale nie ma jak przyjażdżka na rowerach. O. Co palimy?
Marok.
Maroko hasz, Marok, Marok hasz.
Także lecimy na pełnej. Będzie taki krótki live, taki pięciominutowy. Ale pamiętajcie, obserwujcie, lajkujcie, komentujcie,
Subskrybujcie.
subskrybujcie, bo to będzie nasz rok. Rok będzie wakacyjny.
Nie wymyślą.
Także podaję rolkę dalej. Tutaj jak wcześniej napomknąłem, będą nowe osoby na kanale, ale to jeszcze trochę potrzeba czasu. One też muszą się wkręcić w naszą akcję, a że w naszą akcję. Live będziemy robić coraz częściej. Mamy tak, patrzcie. Jeden rower, drugi rower, trzeci rower. I ognisko z kiełbasą i skórą. Płetwy kury są. Będziemy musieli iść zaraz po drewno. Ale powiem, pokażę wam jeszcze coś. Bo nie tylko mamy kurę i ten, yy, i kiełbasę, mamy, patrzcie. Kurę i kiełbasę. <laughs> Mamy owoce także i warzywa. <laughs> Pomidorek jest czerwony i agres zielony. <laughs>
To nie agres.
To nie agres, to jest ten, winogrono. <laughs> Mamy sól, pieprz, no i pomarańcza się znalazła, no nie? Ale my tutaj grillujemy, to znaczy ogniskujemy, a że ogniskujemy cały czas. Pokaż tego blanta. Tak wygląda blancik, prosto z kofa. Się nazywa Maroko. To chyba ty teraz.
Tofa, tofa. Pan, to, to będzie wtedy tak kolej, kolej.
Ty jarałeś. Jest. Może troszkę przerywać z tego względu, że trochę brakuje mi internetu. Ale mam nadzieję, że ten live wyjdzie, a że wyjdzie. I nie zapomnijcie subskrybować kanału, żeby być z nami na bieżąco. Dobra, będę się żegnał. Trzymajcie się. Ciepło.
Tak?
Nie zapomnijcie subskrybować kanału. Pass the Blunt T V.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Zapraszamy.
Jak to się teraz kończy? Poczekaj.
Trzy.